Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dziękuję gospodarzom za zaproszenie nas w charakterze partnera. Jesteśmy po czasie, więc czuję tą presję. I ponieważ mam mało czasu, to zacznę od dygresji, bo to tak będzie łatwiej mi wejść w temat. Mówiliśmy dzisiaj dużo o cyfryzacji, o oporze materii, o, o, o różnych przeszkodach, które się z tym, są z tym związane. Chciałem Państwu powiedzieć, że kilka lat temu dołączyłem do Polskiego Związku Pszczelarskiego. Zapisałem się do koła w Wielkopolsce, powiat Szamotuły, czyli obszar wiejski. W kole średnia wieku sześćdziesiąt lat, siedemdziesiąt osób. Pytam, jak będziecie zapraszać, jak zapraszacie ludzi na zebrania? A oni mówią, tam prezes i, i skarbnik mówią, nie ma problemu, mamy dwieście złotych na telefon, dzwonimy do każdego. Mówię, okej, można i tak. Nie chciałem się tam za dużo tam mądrzyć, ale mówię tak, a może maila wysłać do wszystkich? Proszę pana, mówi, przecież ci ludzie maila nie potrafią obsługiwać. To, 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 to się nie da. No więc witam w świecie takim całkowicie analogowym. No ale po to człowiek zostaje pszczelarzem. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że ci pszczelarze w tym analogowym świecie co roku składają wnioski o dotacje na modernizację do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Odbywało się to tak, że kilkadziesiąt osób wykonuje kilka wycieczek, żeby zawieźć jakiś dokument, pojechać podpisać jakiś dokument, odebrać jakiś dokument, znowu podpisać jakąś umowę. Kilkadziesiąt osób krążących po, kilka razy po powiacie, mnóstwo kilometrów, mnóstwo papieru, te dokumenty ktoś tam zawoził do Poznania, to wszystko wracało. Dlaczego? No bo przecież tam nikt nie obsługuje maila, czy większość, nie da się inaczej. I wyobraźcie sobie, że w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, Armir ogłosił, że przyjmuje wnioski na dotację sprzętu tylko i wyłącznie w formie elektronicznej. Szok. Jak? Tak? Przecież ludzie nie mają maila. Ja się ucieszyłem, no bo super rozwiązanie. Podszedłem do tego z marszu, przecież znam się na e, sprawach elektronicznych. E, platforma była tak intuicyjna, że poległem, ale ściągnąłem manuale, udało mi się to załatwić. Niesamowicie e, rewolucyjny proces e, i wyobraźcie sobie, że to się udało. Termin złożenia wniosków i rozpatrzenia trzeba było przesunąć pewnie pod presją środowiska kilkakrotnie, ale po trzech, czterech miesiącach sprawa została zamknięta. Wnioski zostały przeprocesowane, pieniądze zostały wypłacone. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli w tak konserwatywnym świecie udało się to zrobić, to chciałbym, żebyście Państwo sobie teraz pomyśleli o wszystkich dokumentach, które ostatnio podpisywaliście długopisem, czyli kartka papieru i długopis. I zadajmy, zadajmy sobie pytanie przy tym, przy tym konkretnym przypadku. Dlaczego to robiliście? Dlaczego w takiej formie i długopisem, i na papierze? I drugie pytanie, po co to robiliście? W jakim celu? Bo przecież celem nie jest wyprodukowanie papierowego dokumentu i złożenie na nim podpisu, tylko celem jest załatwienie jakiejś sprawy.
I o tym, o tym właściwie dzisiaj cały dzień mówimy, o tym, że to wszystko powinno się już dzisiaj robić elektronicznie, bo ten papier naprawdę nie jest nam do niczego potrzebny. My jako SIGNIUS dostarczamy usługę elektronicznego podpisu wszędzie tam, gdzie ktoś po prostu musi załatwić sprawę. W związku z tym korzystają z Signiusa dzisiaj i firmy sprzedażowe, jak nie wiem, Orange, Konica Minolta, gdzie tam mamy kwestię leasingu, mamy agencję pracy, Mondi czy Paretti, mamy firmy ubezpieczeniowe, w tej chwili dwie spółki Compensy, czyli wszędzie tam, gdzie wcześniej składano podpis długopisem, dzisiaj korzysta się z podpisu elektronicznego, dlatego że jest to po prostu szybkie, proste i przyjemne. Mówię szybko, bo wiem, że mam mało czasu, ale to też jest plus tego mojego wystąpienia, bo zobaczycie Państwo, że podpis elektroniczny, czy podpisanie dokumentu elektronicznie z kimkolwiek, który jest gdziekolwiek, jest właśnie bardzo szybkie, bardzo proste i bardzo intuicyjne. Chciałbym, żebyśmy teraz Państwu pokazali demo platformy, dlatego poproszę tutaj koleżankę, która podpisze dokument ze studentką, która być może w tej chwili jest, nie wiem, gdzieś na Erasmusie, daleko za granicą. Zanim pokażę prezentację na żywo, wrócę tylko na chwilę do slajdu, gdzie mamy firmy, które korzystają z Signiusa, ponieważ za chwilę zobaczycie Państwo, że można w dowolnym momencie wybrać, czy podpis zaawansowany, czy podpis kwalifikowany. I często tutaj mamy pytania, kiedy jaki podpis, dlaczego taki podpis, a nie inny. Pamiętajmy, że wszędzie tam, gdzie w przepisach szczegółowych ustawodawca zawarł sformułowanie, że dokument musi być zawarty, czy umowa musi być zawarta w formie pisemnej pod rygorem nieważności, wtedy mamy tylko dwie opcje. Albo długopis i kartka, albo podpis kwalifikowany. Jeżeli takiego zapisu nie ma, to strony, czy tam strona wybiera, z jakiego podpisu korzysta i wtedy może zastosować podpis kwalifikowany, bo na przykład e, mamy tu takie firmy, gdzieś tu jest Crowder na przykład. Crowder jest taką e, platformą crowdlendingową, tam się po prostu inwestuje, pożycza pieniądze. Ustawodawca nie wymaga od nich formy pisemnej pod rygorem nieważności, czyli nie musi być zastosowany podpis kwalifikowany. Ale ze względu na wagę i ryzyko biznesowe stosują podpis kwalifikowany. Przez pół roku rozmawialiśmy z nimi o integracji, o podpisie zaawansowanym, tylko zaawansowany, tylko zaawansowany. Zrobili integrację, wszystkie umowy podpisują podpisem kwalifikowanym. Sami, sami do tego doszli, a nie musieli właśnie nic, nic zmieniać i przełączać. Konica Minolta, czy nie ma tutaj Caterpillar Financial Service, to są firmy leasingowe. Tam musi być zachowana forma pisemna, więc korzystają z podpisu kwalifikowanego. A w tym czasie Orange, który zawiera umowy z klientami ze swojej bazy, zna tych ludzi, ma, ma ich tożsamość, nie musi ich dodatkowo weryfikować, nie mają ryzyka biznesowego, podpisują wszystko podpisem zaawansowanym.
Logika procesu czy podpisywania podpisem zaawansowanym i kwalifikowanym jest w zasadzie taka sama. Jest tylko jedna różnica. Przy pierwszym podpisie, przy pierwszym składanym podpisie kwalifikowanym, jeżeli wystawię dokument teraz do kogoś z Państwa i pierwszy raz będziecie podpisywać na Signiusie, wskażę Was jako osoby, które ma, mają złożyć podpis kwalifikowany, to przy pierwszym podpisywaniu zostaniecie poproszeni o weryfikację tożsamości w oparciu o dowód lub paszport. I to będzie tylko za pierwszym razem. Mówię o tym, bo na prezentacji tego nie zobaczymy, dlatego że będziemy podpisywać tutaj z osobami już zweryfikowanymi. Osoby, które raz się zweryfikowały, każdy następny podpis, czy za tydzień, czy za miesiąc, czy za dwa lata, jak dostaną dokument na Signiusie, nie będą przechodziły weryfikacji, bo system już ich zapamiętał. I system będzie pamiętał tą tożsamość tak długo, jak długo jest ważna. Na przykład, jak długo ważny jest dowód osobisty, bo tam mamy termin ważności, albo aż ktoś na przykład sam nie zaznaczy, bo być może w systemie jeszcze się to nie pojawiło, sam zaznaczy na przykład moje dane się zmieniły. Bo mogło się zdarzyć, że ktoś w międzyczasie zmienił nazwisko, płeć, coś się zmieniło. Wtedy sam deklaruje, że dane się zmieniły i wtedy inicjowana jest powtórna weryfikacja. Natomiast jeżeli jest zapisana, to pamiętajmy, że ona nawet dziesięć lat może być ważna i wtedy podpisywanie jest bardzo proste, bardzo szybkie. Marto. Bardzo proste i bardzo szybkie. Drugie podejście, jak za drugim razem nie wyjdzie, to ewakuujemy się. Dobrze, Marta loguje się w tej chwili do platformy, czyli tak jak powiedziałem, robi ręcznie coś, co można by zrobić automatycznie. Ten proces może się odbywać po A P I. Marta loguje się przez stronę. Proszę spojrzeć do góry. Do góry ma do wyboru podpisy zaawansowane, zaawansowane z, z K Y C, czyli z weryfikacją tożsamości i podpisy kwalifikowane. Przy kwalifikowanych nie, nie, nie piszemy, że z K Y C, bo to jest oczywiste, że kwalifikowany wymaga tej weryfikacji. Marta zakłada folder. Folder jest według dowolnego klucza, cyfry, liczby, litery. Do folderu wprowadza dokument bądź dokumenty. Tutaj wprowadzamy P D F, który mamy gdzieś na pulpicie przygotowany. I teraz następny psikus zniknął. Jest? Dobrze, zostanie, został wczytany jeden P D F. Oczywiście można wczytać tych P D F-ów więcej, tam dwa, trzy, dziesięć. Wybiera w tej chwili, jaki rodzaj podpisu ma być. Pokażę jeszcze do góry. Tak, czyli z tych trzech podpisów, które są, wybrała w tej chwili, że to ma być podpis kwalifikowany. Można sobie rozwinąć podpowiedź, kiedy z jakiego podpisu skorzystać. Poniżej widzimy dodaj graficzną reprezentację podpisów. Wizualizacja na pierwszej stronie, na końcu dokumentów bądź we wskazanym miejscu. Jeżeli to jest jeden dokument, możemy konkretne miejsce wskazać. Jeżeli jest więcej, to raczej się stosuje albo na marginesie, albo na końcu. Albo gdyby wiedziała, że tam będzie dwadzieścia czy trzydzieści osób musiało się podpisać, to sugerujemy nie dodawaj. Teraz dodaję osoby, które mają się podpisać, czyli wskazujemy tę osobę poprzez adres e-mail i numer telefonu.
I tu jedna ważna rzecz, zatrzymaj się na chwilę. Marta może być osobą, która podpisuje, więc dodała siebie, tak? Ale może być osobą, która jest tylko operatorem, pracownikiem sekretariatu, czyli może dodać dwie dowolne, czy tam trzy dowolne osoby, które dostaną zaproszenie do podpisania, sama nie musi być osobą podpisującą. Tutaj mamy taki flow, że Marta jest osobą podpisującą, dodała siebie i dodaje Agnieszkę Bocian, która powiedzmy jest w tej chwili w Londynie i musi pilnie podpisać jakiś dokument. Może ustawić na sztywno kolejność podpisujących, nie musi. Czasami to jest wymagane w jakimś biznesie, żeby ta hierarchia była zachowana. Jak nie potrzeba, nie róbmy tego, bo niepotrzebnie to blokuje, gdyby było więcej osób. I teraz Marta przekazała dokument do podpisania. Poczekaj, nie spiesz się, tak? Marta jest już tutaj przy pulpicie, więc od razu widzi dokument do podpisania. Natomiast Agnieszka, która została zaproszona, to jest ważna rzecz, nie dostała dokumentu. Dokument jest u nas w bezpiecznym środowisku platformy. Korzystamy z chmury krajowej, a więc nie ma też tych problemów z RODO, jeżeli chodzi o jakieś chmury, tam, powiedzmy, otwarte. Jest to wszystko w naszym, w naszym data center, znaczy w data center chmura krajowa. Agnieszka dostała zaproszenie po zalogowaniu się na, na, poprzez mail, który otrzymała, taki invitation mail, który też może być skustomizowany. Zaloguje się i zobaczy to, co zobaczyła Marta. Czyli zobaczy dokument do podpisania, zaznaczy podpisz, przekaże do podpisu. Marta jest osobą już zweryfikowaną, więc nie przechodzi weryfikacji. Teraz uwaga, czuły punkt na prezentacji na żywo. Czy przyjdzie S M S? Przyszedł, czyli nic się złego w kraju nie dzieje, S M S-y przechodzą. Teraz następny newralgiczny punkt, czy SIGNIUS zadziała? Ups, działa, wszystko dobrze, trwa podpisywanie. Znaczy nie ups, tylko uf, tak? Marta podpisała dokument. Może podejrzeć, kto podpisał. Tak, widzimy, że jedna osoba już podpisała. Może wysłać jeszcze przypomnienie do Agnieszki. Nie musi w tej chwili, zamknij. Może wcześniej, mogła wcześniej podejrzeć ten dokument, czyli zrobić sobie podgląd, to mamy czystą kartkę, więc nie ma co tam podglądać. Może jako osoba, która zleciła, usunąć ten dokument, to też ważne, ta druga osoba nie może usunąć, bo, bo, bo ona ma tylko podpisać. No i w tej chwili czekamy, aż ten invitation mail dotrze do Londynu, tam ktoś go otworzy, zaloguje się i podpisze. Halo Londyn? Jest na sali Londyn?
Jestem, odpaliłam właśnie telefon.
Podpisałaś?
Tak, ponieważ siedzę właśnie w bardzo fajnej kawiarni, to sobie pozwolę to zrobić.
Dobrze. Londyn nam za chwilę powie, że już podpisał.
Zrobię to.
Tutaj, proszę Państwa, ten S M S może iść na adres polski, może być na numer telefonu polski, na zagraniczny, tutaj nie mamy ograniczeń. Gdyby...
Tak, i teraz odświeża, odświeżony dokument. Proszę zobaczyć, dokument jest podpisany. Marta może pobrać w tej chwili ten dokument. To też ważne, wczoraj o tym rozmawialiśmy. Mamy dokument cyfrowy z podpisem kwalifikowanym. Nie ma pojęcia kopii i oryginału. Każdy ma u siebie oryginalny dokument. Czyli nikt nikomu nic nie musi wysyłać. No oczywiście można wysyłać, ten dokument może wrócić do Was po A P I, ale w tej chwili Marta ma u siebie podpisany dokument, Agnieszka ma u siebie podpisany dokument. Mamy graficzne reprezentacje dla filatelistów, którzy sobie to drukują i wkładają do segregatora. Mamy formę cyfrową dla tych już bardziej nowoczesnych. Agnieszka korzystała z, ze smartfonu, jak Państwo widzieliście. Marta sobie siedziała gdzieś w biurze, załatwiała sprawę. Wszystko, jeżeli chodzi o SIGNIUS. Chciałem powiedzieć, co zawiera SIGNIUS. SIGNIUS jest platformą, która umożliwia Państwu korzystanie z wszystkich rodzajów podpisu elektronicznego w jednym miejscu, czyli nie musicie się zastanawiać, czy potrzebujecie Signiusa dla takiego podpisu, a innego rozwiązania dla innego, dlatego że w Signiusie macie podpis elektroniczny podstawowy, macie podpis elektroniczny wzmocniony o proces K Y C, czyli o weryfikację tożsamości i możecie uzyskać dla dowolnej osoby całkowicie zdalnie podpis kwalifikowany, czyli możecie wystawić dokument na przykład studentowi, który jest za granicą, żeby złożył Wam podpis kwalifikowany. My ten podpis wydamy w locie na podstawie weryfikacji tożsamości w oparciu o dowód lub paszport i co więcej możemy to zrobić w kilku językach. Więc to nie musi być obywatel polski, to może być obcokrajowiec. Ważne, żeby miał odpowiedni dokument, dokument tożsamości. Dokumenty na Signiusie można podpisywać wielostronnie, więc to jest możliwość wystawienia dokumentu, na którym się podpisać mają, nie wiem, dwie, trzy, dziesięć czy nawet dwadzieścia osób, bo ograniczenie jest w zasadzie tylko takie technicznie, techniczne w postaci graficznej reprezentacji podpisujących. Otóż o tym też dużo rozmawialiśmy tutaj i wczoraj, i w kuluarach, że często dokument elektroniczny jest drukowany i wkładany do segregatora. Z punktu widzenia prawnego to nie ma sensu, bo wówczas podpis elektroniczny znika, ale ponieważ ludzie to robią i będą to robić, bo, bo po prostu lubią to, dlatego daje się graficzną reprezentację podpisujących. Ta graficzna reprezentacja może być w różnej postaci. Możemy dołożyć wylistowane nazwiska jako dodatkową stronę do P D F-a, który był podpisywany i wtedy mamy pewne ograniczenie, no po prostu zmieści się tam odpowiednia liczba tych podpisów. Może to być graficzna reprezentacja na marginesie pierwszej strony, tam się zmieści osiem podpisów, jeżeli to będzie dodatkowa strona dwanaście, a może w ogóle nie być graficznej reprezentacji i wtedy na jednym dokumencie może się podpisać, nie wiem, sto osób, tak? Bo mamy jakieś zebranie na przykład, gdzie wszyscy muszą złożyć podpis. Podpisywanie wielu dokumentów jednocześnie. Tutaj była sugestia, że no, dziekan nie powinien z jednym pstryknięciem, nie wiem, podpisać rezygnację dla na przykład stu czy pięciuset studentów. Tu jest to możliwe, tak? Można wrzucić pięćset takich dokumentów, dziekan może się zalogować i zrobić zaznacz wszystkie, jednym hasłem jednorazowym podpisać wszystkie sto dokumentów.
Dokumenty trafiają do folderów, więc w połączeniu to z, z jakimś innym systemem do obiegu dokumentów macie Państwo wszystko przygotowane tak, żeby cały proces przebiegał automatycznie. Jak można korzystać z naszej platformy? Otóż najprostszy sposób dla kogoś, kto korzysta sporadycznie, rzadko, ale potrzebuje na przykład pilnie coś z kimś podpisać, to jest zalogowanie się do naszej strony i skorzystanie, sprawdzanie, jak to działa. Natomiast oczywiście przy, przygotowujemy rozwiązania dedykowane dla konkretnych instytucji czy uczelni. Wtedy przygotowujemy dedykowane konto, przygotowujemy branding, tak żeby to środowisko, o czym też tutaj ktoś wcześniej wspominał, było odzwierciedleniem środowiska danej organizacji, żeby ten, który podpisuje, czuł się, że jest we właściwym miejscu. Udostępniamy A P I, więc bardzo łatwo można się z naszym systemem zintegrować. Natomiast tutaj jesteśmy dlatego, że przede wszystkim polecamy integrację wspólnie z P C G Academia, z Webcomem. Jesteśmy do tego, Webcomem jesteśmy tutaj do tego przygotowani, więc zapraszamy też do rozmów na ten temat, tak żeby moduł do podpisywania stał się jednym z elementów systemu, z którego Państwo korzystacie. Oprócz podpisu elektronicznego dajemy również kwalifikowaną pieczęć elektroniczną. Te dwie rzeczy należy rozróżnić. Pamiętajmy, że podpis jest przypisany do człowieka, to jest podpis konkretnej osoby. Dzisiaj taki tradycyjny podpis to jest właśnie podpis na tak zwanym gwizdku, na jakiejś karcie, na, na jakimś urządzeniu. My mówimy o podpisie, który jest podpisem chmurowym, który jest dostępny na platformie. Nie potrzeba tu żadnych urządzeń, żadnych dodatkowych aplikacji. Po prostu ten podpis jest, jest wydawany w momencie podpisywania, kiedy zleca się dokument do podpisania. Natomiast osobnym tematem jest kwalifikowana pieczęć elektroniczna. Dużo tutaj mówiliśmy o dokumentach papierowych, które się cyfryzuje, które się gdzieś archiwizuje, o, o e-dyplomach i tego typu rzeczach. Warto pomyśleć, czy nie powinno zastosować się na przykład kwalifikowanej pieczęci elektronicznej, która potwierdza, że dokument został wystawiony przez daną organizację. I tutaj można masowo pieczętować dokumenty, które się na przykład idą do archiwizacji albo już są zarchiwizowane. Można wszystkie te dokumenty opieczętować i potwierdzić, że zostały wytworzone przez daną organizację. Także te dwie, te dwa elementy mogą działać odrębnie, ale możemy też je tutaj połączyć, że może być i podpis danej osoby, i pieczęć danej uczelni. Tutaj mamy schemat pie- procesu pieczętowania. Żeby się tutaj nie rozwodzić. Proces pieczętowania jest bardzo prosty. Po prostu trzeba dokumenty Wrzucić do folderu input i za chwilę wypadną w folderze output jako dokumenty podpisane, opatrzone kwalifikowaną pieczęcią elektroniczną wydaną na daną organizację, opatrzone znacznikiem czasu i jeszcze dodatkowym zabezpieczeniem L T V, czyli Long Term Validation, który spowoduje, że certyfikaty, które znalazły się na tym dokumencie, będą, mówiąc kolokwialnie, świeciły się na zielono, czyli że ten dokument będzie prawidłowo walidował się w przyszłości po otworzeniu. Czy to będzie rozwiązanie lokalne, czy to będzie rozwiązanie chmurowe, to jest kwestia wyboru. Dajemy i takie rozwiązania, gdzie ta pieczęć może być, może być u nas, może to być też pieczęć zainstalowana u Państwa. O voucherze już powiedziałem. Klub programu to miała być prezentacja, którą zrobimy zaraz po lunchu. Także zapoznajcie się Państwo z tym voucherem, z czystej ciekawości wejdźcie na, na, na stronę Signiusa, załóżcie to konto, konto, tak jak powiedziałem, jest, jest darmowe i spróbujcie przejść proces podpisania e, dokumentu. Zobaczycie, że to jest naprawdę banalnie proste, bo jeżeli wystawicie dokument do podpisania dowolnej osobie, czy to będzie rektor, czy to będzie student, to ta osoba, która już korzysta z Signiusa, będzie mogła to zrobić nawet, nie wiem, w tramwaju, wyciągając komórkę, logując się do platformy i będzie mogła podpisać wszystkie dokumenty, które zostały jej wystawione i zrobi to naprawdę szybko, łatwo, bardzo prosto, dosłownie w kilka minut, nawet jeżeli to będzie podpis kwalifikowany.